Słuchaj, też chciałam powrócić do tematu ślubu. No bo były zaręczyny, a ślubu wciąż nie ma. Ale poczekaj, bo ja tutaj przygotowałam dla ciebie szachmat.
No, czyli jaki jest ten szachmat?
Poczekaj, najpierw powiedz, co ze ślubem.
Tyryryrym, pomidor! <laughs> Nie wiem, wiesz, nie mieliśmy jeszcze planów. Mieliśmy jakoś tyle zamieszania na głowie, tyle jakichś tam dziwnych sytuacji, że jeszcze o tym nie myśleliśmy.
No dobrze, ale wy mieszkacie razem.
Tak.
A zarazem jesteś niesamowicie wierzący. To jak to się ma do dekalogu?
Grzeszę. Grzeszę, żyję w niesakramentalnym związku. Nie mogę korzystać z sakramentów, z których bardzo chciałbym korzystać. Tak, tak, Karolino, grzeszę. <laughs>
Czyli tutaj jawnie się przyznajesz.
Ja często mówię, że jestem człowiekiem ułomnym, grzeszącym, ale szukającym tej właściwej drogi. Rzeczywiście ślub pozwoliłby na pewne